Tegoroczna Giełda Wiedzy i Nauki już za nami. Celem zorganizowanego po raz trzeci wydarzenia była prezentacja oferty edukacyjnej oraz zajęć pozaszkolnych zarówno dla młodzieży, jak i dorosłych.
Jest nasz pierwszy, pierwsza wizyta, pierwszy udział w tego typu imprezie. Targi wiedzy, nauki, targi przeznaczone dla młodzieży, dla dzieci, dla rodziców. G K S Bełchatów od ponad trzydziestu lat szkoli adeptów piłki nożnej.
Staramy się docierać do naszych potencjalnych kandydatów, do przyszłych studentów e, różnymi kanałami. Pojawiam się tutaj z ofertą studiów licencjackich, magisterskich i podyplomowych. E, kształcimy na trzech kierunkach: kosmetologia, dietetyka, pedagogika. E, w tym roku nowością są studia magisterskie na kierunku kosmetologia, bardzo ciekawe specjalności, na przykład menedżer ośrodków spa i wellness, e, podolog, trycholog, a także specjalista w modelowaniu ciała.
Strefa ucznia funkcjonuje na rynku już od dwóch lat. W tym roku rozszerzyliśmy naszą ofertę o język niemiecki i matematykę, ale mamy również język angielski. Pomagamy bełchatowskim dzieciom w kształceniu się właśnie w tych kierunkach i prowadzimy kursy gimnazjalne, szóstoklasisty oraz maturalne.
Społeczna Akademia Nauk otwiera nowe kierunki i studia podyplomowe. Mamy też studia na kierunkach dziennych i zaocznych. Chcemy po prostu pokazać, że jesteśmy i zachęcić innych do zapisywania się do nas, ponieważ ja osobiście jako studentka Społecznej Akademii Nauk w Bełchatowie uważam, że mamy ciekawe kierunki i naprawdę wspaniałych wykładowców.
Gratką dla fanów piłki nożnej było spotkanie z byłym piłkarzem G K S u Bełchatów i reprezentacji Polski Jackiem Krzynówkiem, który zachęcał młodzież do wstąpienia w szeregi sekcji piłki nożnej.
Chcemy przyciągnąć z powrotem młodzież do, nie tylko do sportu, ale ogólnie do, do piłki nożnej. Ta generacja teraz ty, ty, tych młodych ludzi, że tak powiem, odchodzi od sportu i trzeba coś zrobić w kierunku, żeby to zmienić. Staramy się jak możemy, żeby, żeby tutaj do nas trafiali i jak już trafiają, no to naprawdę są w dobrych rękach i staramy się, aby, aby nie tylko się rozwijali sportowo, ale również poprzez, poprzez szkołę.
Jak zdradza pan Jacek, obecny skład zapowiada się obiecująco.
Na pewno jest kilku bądź kilkunastu chłopców bardzo wyróżniających się w swoich kategoriach wiekowych, więc liczymy na to, że, że wcześniej czy później trafią do, do pierwszego zespołu i że G K S będzie miał z nich pociechę.
Swoje miejsce odnaleźli również fani robotyki. Na przygotowanych stanowiskach mogli krok po kroku skonstruować własnego robota oraz podziwiać prace przygotowane specjalnie na tą okazję.
Przyjechaliśmy tutaj z robotami. Mamy dwa stanowiska. Przy jednym można tutaj budować roboty z klocków Lego, tak, zbudować swojego pierwszego robota.
Wśród licznych prezentacji i warsztatów na uczestników czekały również inne atrakcje.
To, że w galerii, nie wiem, gra muzyka głośniej, e, e, są jakieś gwiazdy, tak? Był Jacek Krzynówek, także to już też było jakieś wydarzenie duże, bo po prostu zebrała się masa ludzi i, i ogólnie naprawdę, jeśli coś się dzieje, e, to ludzie tutaj przychodzą.
Giełda Wiedzy i Nauki jest z pewnością ciekawym punktem na edukacyjnej mapie Bełchatowa. Daje możliwość zapoznania się z programem edukacyjnym okolicznych placówek i możliwością aktywnego spędzania czasu.